Siema, witam Was w piątym treningu indywidualnym. Podkreśliłem to słowo, ponieważ ostatnio miałem problem i zjadałem jedną literkę, za co dziękuję Pawełkowi, że zwrócił na to uwagę. Teraz mam nadzieję, że było poprawnie. Jeśli chodzi o dzisiejszy trening, to znów było głównie z pracą na ściance. Ćwiczenia były głównie wzorowane gdzieś tam właśnie z tego profilu, co Wam ostatnio polecałem, czyli RC Performance. I no trening nie miał być jakiś mega zajazdowy, a nie dosyć, że bardzo dużo techniki na nim było, to jeszcze trochę zajechałem te nogi i było konkretnie, więc jak najbardziej polecam i możecie czerpać jak najwięcej z tego, więc zapraszam do oglądania. Trening rozpocząłem od żonglerki zadaniowej, stopa, kolano, głowa, kolano, stopa i takie robiłem kółeczka z tą piłką. Następnie wjechałem ścianą na boisko i takie rozgrzewkowe, około 50 powtórzeń, zagranie o ścianę i przejście na drugą nogę przez przetoczenie wewnętrzną częścią stopy. Później to samo z przejściem, ale zewnętrzną częścią stopy i oczywiście jeden taki kapsel na środku, aby było, że tak powiem, aby był taki punkt odniesienia. Następnie już takie zadaniowe, czyli zagranie zewnętrzna, wewnętrzna, to samo później było z drugiej strony. Ja tu co za dużo Wam nie mam co komentować, ponieważ wszystko widać, więc zostawiam Was z tymi ćwiczeniami.
To już piąty odcinek treningu indywidualnego, więc pomyślałem, że zrobimy krótki i szybki konkursik. Do wygrania będzie 10 kapsli. Mam nadzieję, że komuś to się przyda, więc możecie napisać w komentarzu kapsle. Możecie. Jeśli chcecie wygrać, napiszcie w komentarzu kapsle. Tradycyjnie subskrybujcie kanał i ocencie ten materiał. I to jest wszystko. Na koniec treningu zabrałem się za stały fragment. Bardzo dawno tego nie robiłem, a myślę, że warto do tego powrócić i gdzieś tam teraz regularnie będę uderzał te wolniaczki. Wolniaczków uderzyłem 20 parę, ponieważ po 20 powtórzeniach jeszcze chciałem zakończyć dobrym i chyba uderzyłem jeszcze z 2-3 piłki. Więc zostawiam Was z tymi uderzeniami. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się ciepło, siema!